Cześć, Paulo z tej strony, witam Was w pierwszym odcinku mojej nowej serii Gramy w Mafia, edycja ostateczna na PlayStation 4. Jest to remake gry z 2020 roku, a pierwotnie gra ukazała się w 2002 roku. Ja będę tą grę ogrywał na PlayStation 5, ponieważ jest taka możliwość, więc zaczynamy. No i mamy ekran tytułowy, strona główna, opowieść, jazda próbna, encyklopedia samochodów, opcje. No i weźmy sobie, wybierzmy poziom. Mamy do wyboru poziomy trudności łatwy, średni, trudny i klasyczny. Ja będę grał na poziomie trudności klasycznym, ponieważ chciałem zrobić sobie z tej gry platynowe trofeum. Dla graczy szukających klasycznego wyzwania. Przeciwnicy są śmiertelnie niebezpieczni, policja reaguje na więcej przestępstw, mniej znaczników w interfejsie, amunicja w magazynku przepada przy przeładowaniu. Skrzynia biegów automatyczna. Rozpoczynamy opowieść.
Naprawdę bardzo ładnie gra nas wprowadza, pokazuje nam, jak wygląda świat w tej grze. Trzeba przyznać, że naprawdę bardzo, bardzo dobrze jest zrobiona ta gra. I to jest nasz główny bohater, Tommy Angelo.
You Tommy?
Thomas Angelo.
Detective Norman.
You alone?
<laughs> No self-respecting badges coming in here unless it's the health inspector.
What can I get you?
Ah, just a coffee, thanks. Dip your beak.
No, thanks.
Suit yourself. So, you said on the phone you might have a proposition for me.
That's right.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop. I'm not looking for any associates.
Good. Because I'm on the nut. Can't even pay for the coffee. But I got plenty to trade.
Well, let's hear it.
How long you been in town?
3 years. Cut my teeth in Empire Bay.
Well, they handed you the Morello case. Right out of the gate.
That's what the paper says, ain't it? And what's it to you?
Tough break. Case must be getting pretty cold by now.
Or you got something might warm it up.
Yeah, I might have something.
And what's my end of the deal? You want money? Some sort of immunity?
None of that. I got people I need to protect.
Ah, families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids?
Wife and daughter.
And no one else to watch your back, I'm guessing.
Wouldn't be here otherwise.
Pity that. Pa always said a man needs friends if he's going to survive in this world.
Yeah. Well, in my world, it's the other way around.
No surprise there. Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking? Or are you just killing time before they come for you?
You think I'm on the run?
<laughs> Oh, I know it, Tommy. <laughs> Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing. No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river. And you walk out that door without me, we both know you're not making it 5 steps. But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle. Either way, it looks like I'm buying you a cup of coffee.
Christ, I don't know how everything got so balled up.
No one ever sees the hairpin until it's too late. But you didn't get handed a heater in the nursery, did you?
No. I was a cab driver back in 30.
Pierwszy rozdział, propozycja nie do odrzucenia. No i właśnie tak w ten sposób poznajemy historię Tommy'ego Angelo.
I mostly drove nights because the money was better. It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
Son of a bitch! Watch out! Get up, Paulie!
Aha.
There's a taxi here!
Dobra, mamy
We'll be okay! Move it!
Sama i Poliego.
Come on!
Where to?
Anywhere. Fast.
Się robi.
I got a gun pointed at you.
Znajdź sposób na zgubienie ogona.
They catch up, we're dead. But you don't get to walk away.
I don't want any trouble.
Well, you got trouble. Drive.
How the hell they knew we'd be there?
It doesn't matter now. We just gotta lose them.
How many cars we got following?
One for now. But there'll be more.
Możemy się spodziewać sporo rozmów podczas jazdy w tej grze.
Hold tight. I'm gonna try something.
Okej. Czyli jak dobrze rozumiem, muszę się kierować na te punkty, tak?
Who were those guys?
You don't get to ask questions.
I zgubić pościg.
We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Oh, okay.
Your leg okay up there?
Hurts like hell.
When we're back, I'll wake up the doc.
I don't know, it might be okay.
He's getting the call anyways. Hey, I see you listening, cabby. You don't get to listen either.
Chcąc, nie chcąc, właśnie Tommy wpląta się w
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
So do that.
świat mafijnych porachunków dzięki oto właśnie tym dwóm przyjemniaczkom, których wieziemy w naszej taksówce. Wszystko się zmieni po tym kursie.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
Ale naprawdę gra ładnie wygląda.
More of them.
Ah, shit!
Aha! Taranować, tak?
I know some shortcuts that'll slow them down.
I don't care how you do it. Just shake them off.
Co tu mamy? Tędy, nie? Dobra, to już wiem, o co mniej więcej chodzi.
That was your shortcut?
I lost him, didn't I?
Not all of them!
These guys really don't like you, do they?
Sorry.
Sometimes business partners fall out.
It happens.
Staram się jechać, jak mi pokazuje ten...
Quit yapping, Paulie. More he knows, more
Znaczniki są. Zobaczmy, co na mapie mamy. Tutaj mamy te punkty, żeby pewnie policję zgubić, nie? Dobra.
chance of him not seeing the sun come up.
Spróbujemy.
I ain't heard a thing, fellas.
Ha ha! You left him in the dirt.
We ain't clear yet. Keep driving.
No właśnie, to jeszcze nie jest koniec.
Poor bastards digging the road for the works program aren't gonna thank us for this.
3 crates down.
Staram się kierować.
How many motors were at the exchange?
4, 5 maybe.
Kurde, jak szybko we mnie wjechał.
Knowing him, he's called for more.
Sure feels like it.
Next time, we take more muscle.
Dobra, szybko w lewo i znowu...
We should have expected trouble.
Kurde, policja.
The boss hears about this, there'll be hell to pay.
I teraz tu znowu w lewo, żeby ich zgubić. Czy nam się uda?
They must have sent word out. There's more and more of them. We're not gonna last long unless we're back on our own turf. Let's get back to the neighborhood.
Uwaga na ludzi. Trzeba przyznać, że jazda jest troszeczkę skomplikowana takimi samochodami. Ale mamy kursor, gdzie mamy jechać?
West Harbor Bridge, cabby, fast!
Aha, jedziemy do Little Italia, czyli pewnie jakiś obszar na mapie.
The bridge is up, ain't it?
Yeah. We can make it.
No, zaraz ten.
What the hell are we doing? Just sit tight and pray.
Dobra, <laughs> dało się, już myślałem, że nas dopadną. No i będzie znacznie trudniej, ponieważ poziom trudności robi swoje.
Never done that before. Me neither. Okay, so Little Italy. Now. Your night's not over. I didn't see this coming.
Trzeba się naprawdę wykazać umiejętnościami prowadzenia samochodu.
Think he squealed? I think you zip it tight. We talk it through back at the bar.
No i możemy się przyzwyczaić do wielu, wielu pogaduszek podczas kierowania samochodem i wykonywania misji. Jeżeli mi się uda, to spróbujemy zrobić jak najwięcej trofeów podczas przechodzenia gry.
Okay, we're close.
Pull over in front of that bar.
Salieri's place.
Yeah, that's the one. Wait here.
What for?
You want a little something from the Don or not?
No i właśnie ta sytuacja sprawiła, że Tony Angelo zostanie mafijnym, że zostanie mafiozą. Ależ mam ochotę zrobić sobie platynowe trofeum z tej oto gry. Platyna mi wpadnie na PlayStation 4, ale jak mówiłem, ja gram na konsoli PlayStation 5.
Compensation for your services, any damage to your car. This makes us square.
Nie spodziewał się tego Tommy.
Actually, it's more than enough.
Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan or some honest work, don't hesitate to ask. Don doesn't forget his friends.
Yeah, okay, thanks.
One more thing. This matter stays between us. Anyone asks where you got that money, you want it at poker. The scratches on your car, you swerved to keep from hitting a little old lady. You got it?
Of course.
See you around, kid.
When I opened the envelope, I could have had a heart attack. Enough to fix the cab. Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said about work. I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals. Better to be poor and alive than rich and dead. So, right there, back then, I was out.
Propozycja nie do odrzucenia. Rozdział ukończony. Uciekinier.
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could. But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie. And other people's thoughts, too.
You there, driver?
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Driving, ma'am. Always driving.
No i właśnie teraz sobie będziemy pracowali jako zwykły taksówkarz. Po tej ostatniej nocy, co się wydarzyło. Dobra, mamy pierwszy kurs klienta. I gdzie mamy jechać?
So where to?
St. Michael's Church, directly. Careful, please.
I always drive careful.
Then you'd be the first.
Uwaga, no właśnie.
Turn that racket off.
Policja jedzie za nami.
I can't hear myself think.
Dobra, radio wyłączone.
That's much better.
I teraz musimy tą kobietę zawieźć do kościoła.
So, church. It's Sunday already?
Eyes on the road, please. Are you deaf?
Mam nadzieję, że
I said slow down.
jazda po mieście i misje, które są z tym związane, nie będą zbyt długie. Uwaga! I że nie będzie to nudne. O, migaczy jeszcze nie było chyba w samochodach, więc... Oj, oj, oj. Dobra. Ostrożnie, nie chcemy zwrócić uwagi policji na siebie. Aha, kto pierwszy, ten lepszy, tak?
Stop there, by the park.
Się robi. Proszę bardzo.
Here you go. St. Michael's. That'll be 30 cents.
The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle. I felt like I was sitting in an ashtray.
O, na piwku nie dostajemy, bo palimy w samochodzie.
Sure. Whatever you say.
No trudno. Co teraz?
These Italians are all the same.
15 centów. Znajdź nowego klienta.
Better find a new fare.
Dobra, pojedziemy sobie teraz tędy. Uwaga, kolego, uwaga. Aha. Co to oko oznacza? Pewnie, że policja. Okej, widzę klienta chyba po lewej stronie, jak dobrze rozumiem. Tędy nie przyjadę, dobra.
We need help right away. Officers downtown. Some fella near you is driving like a madman.
Mamy jedną gwiazdkę pościgu. Niedobrze. Jadę sobie pod prąd. Zapowiada się naprawdę ciekawie. O nie, jednak migacze są. Niektóre samochody mają. Sorry kolego, sorry, no ale... Sygnalizacji świetlnej jeszcze nie było, nie? Gdzie jest ten klient? Gdzieś tutaj stoi, dobra. Bierzemy kolejne zlecenie.
Art gallery. Get me there quick.
Sure. Quick I can do.
Dobra, jedziemy do galerii. Mamy jeszcze czas na to.
Taking some time out.
What's it to you?
Not much, just talking.
I'm paying you to drive, so do that. Look at 'em out there. The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse.
I przy okazji możemy oglądać piękne miasto.
The work's not out there, pal.
Naprawdę wygląda to świetnie.
The work is always there. You just have to find it.
Wiele gier mogłoby się uczyć.
I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days.
I saw this crapshoot depression coming.
Oczywiście.
Sold up before the crash.
O, policja.
So yeah, I get to be busy.
Te niebieskie samochodziki na
Your busy day's gonna be looking at old paintings?
I have a business meeting there with a colleague.
minimapie w prawym dolnym rogu oznaczają nam policję.
Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand. Until then, drive and quit bothering me.
Yeah, I get you.
A ten klimacik 1930 rok.
Pull up in front of the gallery.
Proszę bardzo, w tym miejscu musimy się zatrzymać.
Thanks, pal. There's 50 cents. Don't spend it all at once.
50 centów.
I'll try not to.
50 czy 15? Ale
Every fare today's been a son of a bitch.
nie przeczytałem sobie. Znajdź nowego klienta.
On to the next.
Dobra, i kolejny klient znajduje się tuż przed nami na tej ulicy. Mam nadzieję, że nie dostanę żadnych praw autorskich za muzykę w naszej kabinie, taksówce.
Ooh, boy, you look like shit.
I've been working since 5. What's your excuse?
Booze.
Figures. Where are we going?
No.
Little Italy, 21st Street.
Dobra, czekałem właśnie, aż się pojawi nam
Okay. If I don't tell the cops about the liquor on your breath, you won't tell them when I break the limit.
droga na mapie.
Good deal.
Jedziemy do Little Italy.
Great deal. Got any good fares today?
Yeah, some. But never enough of them.
Who's got the money for cab rides since the market tanked and it all went to shit, I guess. Only reason I got you taking me places is I'm drunk and don't know better. Cops see enough
Zobaczmy sobie tu na mapie, gdzie jesteśmy. Aha, czyli my jeździli po Central Island i teraz idziemy do Little Italy. Dobrze.
drunk fellas. They're only after the people moving it and selling it.
Yeah, but I've seen them go after guys for less.
Guess so. If they think they can shake something out of you, they will use any excuse. This city's corrupt as all hell.
Sure is.
I to już mi się podoba, jak nam tutaj się znaki pojawiają i nas informują, gdzie mamy jechać. Pojawiają się i znikają, to mi się podoba. I teraz szybciutko w prawo, uwaga. Pieszy na przejściu. No i będziemy czekać w korku, prawda?
Nearly there. Just up here on the corner, please.
Proszę bardzo.
Hey, my cousin has a coffee stand around the corner. Tell him Lucio sent you. Take a break, huh?
Thanks. Might just do that.
Przerwa na kawę? Czemu nie? No i co teraz się wydarzy? Oj, oj, oj.
Hey, how you doing, pal? You remember me?
No nie kojarzę cię, kolego.
Yeah?
Kurde, całą nam taksówkę rozwalą. Dobra, światła poszły, szyba.
Mr. Morello's a little bent. Shouldn't go helping Salieri's goons, huh?
Pan Morello, okej.
I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't do much walking for a while. <laughs> Look at this guy. I didn't think he'd make it fun. Let's get him.
Okej. Uciekamy. Gdzie? Tędy. L3, żeby biec szybciej. Przeskakujemy przez przeszkody trójkątem. Tędy. Uciekaj, Tommy, uciekaj, Tommy. Wszyscy uciekają. Chcąc nie chcąc spakowali się w kłopoty. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tutaj, tak? Oni strzelają do nas, to obrywamy, dobra.
Look at this. How you doing, kid?
Nasi starzy znajomi.
Vino, Lou. You got business with the Don?
Widać, że sam ich zna.
Nah, we're just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
That right.
Yeah.
Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Is that right? Well, I tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Okay then. See you boys around.
Tak właśnie myślałem. No nie ma co.
Let's go, Lou.
Hey, thanks.
Least we could do.
Come on, let's go say hi to the Don.
Don Salieri?
Yeah. He's gonna want to hear about this.
Kolejny rozdział ukończony, uciekinier. W tym momencie sobie zakończymy i w kolejnym materiale zobaczymy, co się dalej wydarzy. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie subskrypcję na kanale, komentarz, łapkę w górę. Do usłyszenia w następnych materiałach z gry Mafia edycja ostateczna na PlayStation 5. Cześć!